Cześć czołgiści, z tej strony Strzelam za jeden H P. Dzisiaj dość niecodziennie, z nudów porannych odpaliłem sobie samoloty, siostrzaną produkcję studia Wargaming. Czekając na patcha <laughs> dziewięć cztery postanowiłem sobie polatać. Yy, polatam sobie samolotem premium czwartego tieru, którego dostałem w paczce z jakimś tam czołgiem w wocie. Kompletnie nie wiem, co mam tutaj robić. Wiem, że mam nacisnąć myszkę i strzelać. Dobra, no zobaczymy, <laughs> jak tutaj lamię. Co tutaj zrobimy? Pierwsze co, no to nabiorę wysokości, trochę poczekam. Nie będę atakował żadnych bombowców. Ale zobaczcie, jaka piękna grafika. Ło. Pięknie. Nieźle, osiemdziesiąt klatek, wszystko na full. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt Full H D. No, sprzęt nie jest, <laughs> że tak powiem, kalkulatorowy. I siódemka, dwie karty w S L I, siedem sześćset. No ciągnie to, ciągnie, powiem wam, że dobrze. Może by lepiej zoptymalizowali jeszcze wota. Zobaczymy, co patch przyniesie. Dobra, skupmy się na grze.
Jesteś pod ostrzałem P L O T.
Jestem pod ostrzałem P J, wysoko. Dobra, wroga mamy. Lecimy do niego.
Cel trafiony. Silnik się przegrzał. Doładowanie nie działa. Silnik się przegrzał. Doładowanie nie działa.
Uuu, już coś trzasło, nie? To samolot rozbił. Ładnie, ładnie gość.
Silnik się przegrzał. Doładowanie nie działa.
Cel trafiony. Zbiornik paliwa przecieka, rośnie prawdopodobieństwo pożaru.
Aj, zestrzelił mnie.
Uszkodzony silnik, zmniejszenie czasu doładowania.
No, powiem wam, że nie mógłbym grać w tą grę, bo jest dla mnie jakaś taka... Hmm, może na joysticku. Nie wiem, dobra, zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy innego gracza. No, grafika jest piękna. Żebym powiedział, prześliczna. O, ale dostajemy wciry. Przełączmy się na inny. Tutaj mamy bombowca. Ale kolego, takie manewry hmm, bombowcem. Hmm. Powiem wam, że goście nie, kosmos. Nie potrafię. Nie potrafię tą grę ogarnąć. Okej, dzięki, hejka.